Tuż po gonitwie dla Stadniny Koni Krasne jest ze mną pan Roman Krzyżanowski, hodowca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Romanie, trzeba przyznać, że gonitwa była bardzo ciekawa. Miss Dynamite pokazała się w świetnym stylu, natomiast my mieliśmy okazję z panem prywatnie rozmawiać przed gonitwą, no i chyba niezły występ Ivy Grey, córki Infamii.
Prawdę powiedziawszy, że powiedziałem, że liczę na nią ze względu na sentyment, ponieważ jest to córka Infamii, która była no, ostatnią derbistką w Jaroszówce, którą udało mi się wyhodować, a dzisiaj już tam nie ma ani jednego konia. W każdym razie wątpiłem w jej tak dobry występ i byłem bardzo, bardzo no, zachwycony, jak ona przez część dystansu tak wyszła na front i tak dalej. Okazała się, wiadomo, że przegrać z Histką to nie jest wstyd. Zrobiła bardzo dobry wyścig, uważam, i mam pewną satysfakcję. No, wolałbym, żeby wygrała, ale wygrała lepsza, więc w każdym razie wyścig był mocny, bo konie szły równym tempem, mocno, nie było tam takiego kunktatorstwa żadnego moim zdaniem, czyli dobry wyścig selekcyjny, dobre widowisko sportowe, także jestem zachwycony.
Bardzo się cieszę, tym bardziej, że o to chodzi przecież w tych gonitwach, prawda?
No tak, no o to chodzi.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam, żeby obejrzeć więcej wszystkie wyścigi w Polsce na jednym kanale YouTube Toru Służewiec.